Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Patrzcie, co dla Was znalazłem. Są tylko trzy rośliny. I te trzy biorę. To jest Chamaerops humilis vulcano. Najpiękniejsza karłatka, jaka może być. W ogóle chyba jedna z najpiękniejszych palm. Ale chyba jedną zostawię <laughs> dla siebie, więc będą do sprzedania prawdopodobnie dwie. Zobaczcie, jakie ma nasiona. Więc ta jest na sto procent samiczka. This is female and male and male?
Yeah, male,
Male and female.
male and female. Yeah.
Okej. Okay. Tak jak myślałem, to jest oczywiście samica, a to są dwa samce. Przepiękne rośliny. Może ktoś chce samca i samicę, albo nie wiem, może jednak samicę zostawię sobie, bo takich cudnych to ja po prostu yy, nie widziałem. Zarezerwowane moje wstążki, moje palmy. Wszystko przyjedzie prosto do mnie, a jeszcze nie powiedziałem, one mają bez doniczki około metr. Z doniczką teraz mają gdzieś metr czterdzieści, tak mniej więcej, widać to na zdjęciu i na filmie. Przewspaniałe, przepiękne, przecudne. Także oprócz dziesięciu małych będą na pewno jeszcze te. Jestem w nich zakochany. Tak wygląda to w środku. No, pra-, istna dżungla i jakie sztywne. To widać. Cudo. Zapraszam do Bestpalm na wiosnę.